Daj mamy nagrywać z kimś innym, dajcie.
E, Dawid nagrywa.
I przerwała, jak ogląda, jak miałem, ale ubrało mi się go naprawić.
Ania kropka. Z Dawidem, ja Ania kropka, mam kanał.
Blondyn jak ja.
Czekaj, no Dawid, ja się reklamuję. Subskrybujcie, żeby być ze mną na bieżąco.
Ze mną też.
No i wiedzieć, kiedy ludzie.
Uważajcie.
Uwaga, bo ci coś uwierzy. On mówił, że ma...
Ja nic nie powiedziałem, żeby mieliśmy po osiemset tysięcy albo więcej.
A nie kropkie! A nie kropkę.
Okej, ani kropkę. Ale macie dać sto subskrypcji albo nawet osiemdziesiąt, żeby były subskrypcje. Jak nie, to odcinków może nie być z naszych kanałów. Dam, dam, dam. I teraz sobie puszczę pioseneczkę i się pogangsterujemy trochę.
Teraz ja mogę się reklamować, mogę się reklamować. Jak nie będzie coś tam sto subskrypcji, to sorry, kończę z nagrywaniem. Już skończyłam, ale jak subskrybujecie mnie, także będą nowe kanały.
Ja też.
I do nowego Minecrafta L S D.
Jak nie będziecie, jak nie będziecie nas oglądać, no to, no to filmów szybko nie będzie. I nie będzie serii Minecraft Szkoła, jeśli nie będzie subskrybować.
I może pojutrze będzie Luny kanał. Luny kropka. Podać, subskrybować, będzie Luna, mój, mój pies, nagrywać.
Teraz cicho.
Na pewno się ucieszycie.
Siema! Tutaj raper. Jestem na motorze. I sobie tutaj tańczę.
Nawet nikt nie wie, że to raper.
Na motorze sobie jeżdżę.
O, o, co to jest taki raperski nawet?
Ej sobie na motorze. Tutaj siema, tu człowieku. Jestem król Julian, otrzep się. Ja tu trąbię, hej.
O, aha,
Trąbacz zepsuł się. Ale motor nie.
aha, jest Luna.
A ja rapuję się.
A ja jestem raperką.
Dziś wam wyjaśnię coś.
Wiecie, że tak szybko mówi się mój język jest taki...
Na motorze stoję tu. Tutaj siema ludzie, tu król Julian sobie chodzi.
Nie.
Potem zaprosi kosmitów i będę porwany i tyle.
Jaki ta, ja tatą jest piosenka, Dawid tylko wie.
Jestem ze skrótami, nie ma korków. Tutaj ja, słuchajcie mnie dziś, bo nie będę w ogóle dni.
No to jesteś taki, powiedz mi tytuł.
Subskrybujcie kanał, bo like i będzie filmów.
Powiedz!
Żebyście nie zapomnieli.
Nie, raczej to mój kanał, subskrybujcie, a nie kropka.
Lajka w górę. Ani kropce też. Słuchajcie mnie.
No.
Tutaj G T A jest.
Czekajcie, mi najwięcej? Nie, nie.
Nie, tobie też dużo powiedziałem. Ja rapowałem po prostu i tyle. Okej, no to jak widziałem, mam sobie motor i wam pokażę moją chatę, czyli mój dom, żebyście nie myśleli o czymś innym.
A jaki tytuł to jest?
Wchodzimy z buta.
Tylko że mieszkanie chyba się zepsuło wtedy. Okej, włazimy.
Okej.
To jest moje nowe mieszkanie. Ja dopiero przed chwilą kupiłem za dziewięćset trzy tysiące. Chcę zbierać na willę, ale nie chciało mi się już kasy zbierać.
Dawid, Dawid, przestań. Mój piesek Luna Kropka chce się reklamować. No powiedz. Wpadajcie na mój kanał pojutrze.
A to księżniczka za Lunę mówi i tyle.
Bo będzie wtedy miał. Jesteś dziewczyna, a nie chłopak. Powiedz normalnie. Po prostu. Jezu, Luna! Taki piszczący głos.
Kto, e, ktoś mi dał, czekajcie, bo ktoś mi wys...
Ona mówiła, wpadajcie mi pojutrze na...
O, pierwszy komentarz, to teraz się szykuję. Kto to? Ja w G T A pięć mam sto pięć... Okej, ma sto pięćdziesiąt level, ja dopiero mam parę dni tą grę, to jak mam już mieć taki level? Jak widzicie, tu były, są święta, tutaj telewizja leci, tutaj choineczka.
Wpadajcie na kanał Luna Kropka, bo będzie fajnie. Powiedz...
Księżniczka, nie przerywaj.
Tak, ej, ej, proszę, powiedz, jaka to piosenka ta raperska.
E, G T A San Andreas. Piosenka.
Włączę.
Piosenkę kradnie ludziom i tyle.
Moja komórka, która jest rozładowana. Co? Jak to się nazywa jeszcze?
Chcecie jeszcze raz rapa?
Tak.
No to ja wam rapa dam, ale innego z innego G T A.
Jak to się nazywa?
G T A San Andreas piosenka.
Nie szkodzi.
Trochę straszna może być, ale nie będzie, to tylko piosenka, nie bójcie się. Siema, tutaj Dawid. Słuchajcie mnie. Tutaj gadam sobie hej. Śpiewam sobie tak. Po to piosenka z G T A cztery. Fajna nawet do rapowania. Ja tu prysznic mam i stoję w nim.
Aha.
Nie leci woda. Zepsuta jest.
Co?
Nawet drzwi są zepsute, a łazienka potem umyję. Ja tu z buta chodzę dziś. Jestem tygrysem. Czemu nagrywać?
Mm. Teraz jestem blondynem.
Aha.
Patrzę się na wszystkich i nikt do domu nie włazi.
Tak. No. Tak. Ja rapuję, Ania Kropka, wpadajcie na mój kanał, subskrybujcie, a to mnie wiadomo, może być, wiem.
Teraz Ania Kropka niech rapuje. Ania, za cicho trochę.
No cicho trochę ty.
Mów trochę głośniej, żeby cię słyszeli.
Ja tu mam kanał, ja tu mam mordę, ja tu mam coś tam. Ja rapuję.
Teraz ja znów powracam. Napiję się Coca-Coli. Piję Coca z butelki.
Ja, ja akurat psuję wszystko na tym świecie, Ania Kropka, na tym świecie na świecie jakby.
Tyle chcę wam tylko wyrapować. To żegnaj, piosenko. Teraz koniec.
Ja tu psuję wszystko, jak ja lecę portalu.
Widzowie, wiecie co? I możecie się spodziewać. Cicho! Możecie się spodziewać serii Minecraft na komputer. E, może nagram. E, to ja będę musiał potrzebować dwadzieścia, znaczy osiem, pięćdziesiąt subów wystarczy, żeby, żeby, żeby był Minecraft na kompa. A jak nie, nie będę nagrywał Fartleja czwórkę ani Battlefielda.
Nie słuchajcie go, nie słuchajcie, on, żebyście mi uwierzyli i żebyście, no, subskrybowali tylko, nie?
Pięć osób już mnie ogląda, cicho. Jak chcesz Anię Kropkę, też macie cały czas subskrybować, bo to dziewczyna.
Rany, co tu się stało?
I na dodatek trzeba subskrybować dziewczyny i tyle. No i tyle mogę wam powiedzieć. No i no, no to kończymy odcineczek. Żartuję. Myśleliście, że już koniec? Że tylko piętnaście minut i koniec? Nie. Ja będę grał do, be, dali mi koledzy w szkole. Po prostu e, założyliśmy się, że mają, że, ma, że będą pisać komentarze fajne i będą mi i, i dają mi pięć złotych, ale muszę nagrać trzy godziny live. Żartuję, nie o pięć złotych, ale muszę nagrać trzy godziny live, żeby nie mówili co.
Dawid! Ty wiesz, że ty nie umiesz śpiewać.
No wiem, to rap, to był rap.
No.
Okej, teraz nie upominajcie. Widzowie, teraz widzicie, teraz pada deszcz i się obraziłem trochę, bo nie ma już śniegu i szkoda, że już nie ma śniegu, bo jak był śnieg, było śnieżkami rzucać i chyba teraz sobie...
Obraziłeś się na deszcz? Na serio.
O, stój, stój kolego! Stój, stój, pomogę ci przy wszystkim, ale mnie nie przejeżdżaj, okej. Wchodzę. Siemanko. Chyba jakiś Anglik, siema, siema. E, chyba on jest z tej.
Chyba spo, chyba ma dwanaście lat, jakoś tak.
To jest ja. Hej, witajcie coś tam.
Albo nie! Wiem, to jest ten! Nie, wysiadaj stąd! Muszę mu coś...
Albo nie! Łódź. Ej, Wicinia, zaśpiewamy coś tam? Bóg, Bóg jest tam, Bóg jest każdy z nas i w sercu go mam, światem jest ciemna noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos.
Dawaj to. Uszy aż bolą.
Bóg jest
Uszy aż mnie bolą od tego.
dobry jest na każdym dniu.
Ale co wy mówicie? Kolendy śpiewacie?
My śpiewamy.
Ej, ktoś mi napisał, że, że jak śpiewacie, to są prawa autorskie.
Jaki prawa?
Że, że, że to jest nielegalne, że śpiewa się na YouTubie. Że dziewczyny śpiewają, które, e, które mają dziewięć lat. YouTube jest od, od dziesięciu, mówią.
Ehe, ja prawie będę miała dziewięć, dziesięć.
Ja im nie wierzę za bardzo, ale jak coś, to uważajcie trochę. Ja nie wierzę, ale żebyście wy nie wierzyli.
Ehe, możemy śpiewać, to ty nagrywasz, a nie my.
Ale śpiewać na odcinku to...
Co?
Wiecie co, ja im nie wierzę, no to sobie śpiewajcie.
Ja też im nie wierzę. Oni chyba coś mają.
A jeden mi napisał, że się w to...
To.
E, księżniczka...
Kiedy mam urodziny?
Księżniczka... Ktoś mi napisał, że, że ty nie umiesz śpiewać.
Ehe, umiem śpiewać, ale nie widzieliście, jak naprawdę śpiewam.
I powiedzieli, że ta jej koleżanka też nie umie śpiewać.
Będę szła nagrywanie jeszcze.
Powiedzieli, że to kocia muzyka.
Umiem też śpiewać w ogóle.
Napisali, że to kocia muzyka. I napisał, że ja nagrywać nie umiem. I napisał, że ta Ania Kropka, to jej kanał jest głupi, będzie dawał lajka w dół.
Wiecie co? Jak jego spotkam, to go zabiję chyba.
I be... Ale daj powiedzieć, ale, ale, ale siedem osób tak napisało to co, to samo.
To wiesz co, księżniczka, to e, musi dorwać.
Ojejku.
No to i jeszcze jed, jeszcze dostałem taki komentarz, że to kto to śpiewał, ten ma bana.
Dosyć tego, wywalamy cię, Dawid, z gry. I w ogóle.
Żartuję, daj się się nabrać. O tamtych koment- o tej bana żartowałem i o tamtych. Daj się się nabrać.
Tak, więc wywalamy.
Okej, sorry.
Prawda, Widzinia?
No nie wywalajcie. Okej, przepraszam, już nie będę abierać.
Tak. I miałam rację w M S P.
W szkole też dużo dzieci nagrywałem i aż tak się nie nerwowali.
Bye.
I musiałem przepraszać. Nie, nie wywalaj. Mm. To kończę odcinek. Komentujcie, subskrybujcie.